Cześć Wam, tu Starki. W dzisiejszym odcinku Akademii SnowShow opowiem Wam, jak jeździć krótkim skrętem. Na czym w ogóle polega krótki skręt? To jest tak naprawdę taka, można powiedzieć, odmiana długiego skrętu, która polega na dynamicznym przekrawędziowaniu nart. E, skręt po prostu jest krótszy, nie, ta faza nasza sterowania skrętu nie jest tak długa, tylko wchodzimy mocno na krawędź, czujemy, że ta narta nam chce oddać i e, przekładamy wtedy krawędzie w drugą stronę. Jest to po prostu dynamiczna jazda polegająca na szybkiej zmianie krawędzi. Tak naprawdę wszystko, co musicie zrobić, to jest dynamiczna zmiana przekrawędziowania, tudzież mocne włożenie kolan do wewnątrz kolejnego skrętu. To jest wszystko, co musicie zrobić. Jesteście w pozycji podstawowej, którą już znacie zapewne, czyli jesteście luźno, stabilnie, nogi są luźno, tak jakbyście sobie podskoczyli na szerokość bioder, nawet może troszeczkę szerzej. Jesteście też aktywnie z przodu, wasze łokcie są odrobinę przed klatką piersiową, kije trzymamy oczywiście z przodu, groty kijów są skierowane tutaj, są gdzieś przy tyłach wiązań. Jesteśmy aktywnie z przodu. Jedyne, co musimy zrobić, to jest włożenie kolan do wewnątrz skrętu i przełożenie w drugą stronę. Oczywiście najpierw polecam Wam, żeby się nauczyć porządnie skrętu długiego i dopiero jak ten skręt długi będzie opanowany, to wtedy możecie przechodzić sobie do nauki skrętu krótkiego. Skręt ten jest bardzo fajny, zwłaszcza na takich trawersach, e, dosyć płaskich momentach stoku, gdzie jesteście nieźle rozpędzeni, możecie sobie szybko, fajnie zmieniać krawędź. Naprawdę jest to bardzo przyjemne, także dla początkujących osób. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka Akademii SnowShow. Koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie otrzymywać powiadomienia z naszego kanału. Kliknijcie też łapkę w górę, dzięki czemu inne osoby dowiedzą się, że jesteśmy i dowiedzą się o naszych filmach. No to co? Do zobaczenia w Alpach!